Zmiany wcale nie są złe.
Wody! Wody!
Dobry Eddie, grzeczny piesek. Mam dla ciebie wodę. Lepiej?
Tak. Uff, ale gorąco. Jakby było milion stopni, prawda, Kobi?
No tak, chyba tak.
Chyba tak? Co się stało, Kobi?
Właśnie dowiedziałem się strasznej rzeczy.
Jakiej?
Masz na nas alergię?
Nowe prawo zabrania tańczyć? Na ziemi skończyło się masło orzechowe?
To coś jeszcze gorszego.
Gorszego?
Powiedz!
Proszę.
No weź!
Wyprowadzam się do nowego domu.
O nie!
Ale Kobi, a co z Sigim i zespołem?
A piesek?
A my wszyscy?
No i nasze przygody!
Tak!
Mieszkałem tu, w moim pokoju, całe życie, od urodzenia. To po prostu był mój dom.
O, Kobi, tak mi przykro. To najgorsza wiadomość na świecie.
Hej!
Może zrobimy coś, co nas rozweseli?
Tak, ruszajmy na przygodę!
Wybierzmy się gdzieś, gdzie jest zimno. Do Śnieglandii!
Brzmi wspaniale, prawda, Kobi?
Chyba tak.
Tak!
Dalej, Kobi!
Będzie super!
No dobra.
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas! Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami.
Leci!
Ale tutaj fajnie!
Dalej, Kobi! Ścigamy się!
No nie wiem. Nie mam ochoty na wyścig.
Ha? Whee!
Przepraszam.
Widziałeś tu może jakieś drzewo?
Ja chyba nie. A po co ci drzewo?
Szukam sobie nowego mieszkania.
Naprawdę? Dlaczego?
Mama i tata przyprowadzili do domu młodszą siostrę. Nie ma mowy, żebym tam mieszkał razem z nią.
Dlaczego?
Zwariowałeś? Ech, ciągle tylko mówią, że mała dzidzia to, mała dzidzia tamto, a ja byłem tam pierwszy.
Ale młodsza siostra jest super! Pomyśl, czego możesz ją nauczyć.
A pomyśl o tym, jaki robi hałas. Łe, łe.
<laughs> Czekaj!
<laughs> Spójrzcie na bałwana!
Słuchajcie! Pójdę sobie na krótki spacer!
Dobra, na razie, Kobi. Wróć szybko.
Hej! Czekaj! Jestem Kobi tak w ogóle.
Gabriel.
No, a nie sądzisz, że rodzice będą tęsknić, jeśli się wyprowadzisz?
Nawet nie zauważą, że mnie nie ma. Ech, chciałbym, żeby wszystko było tak jak kiedyś. Nie lubię żadnych zmian.
Ach, tak, ja też nie. Znaczy, tak. Ła! Ojcz! Wybacz!
O, spokojnie. <laughs> Przepyszna śnieżka.
Przepraszam, widziałaś gdzieś może jakieś wolne iglo?
Chyba nie. A czemu?
Ma w domu młodszą siostrę i nie chce z nią mieszkać.
O, <laughs> rozumiem. Ja mam młodszego brata.
Naprawdę?
Tak, i to mój mały, największy przyjaciel.
Że jak?
Pewnie. Na początku było inaczej, ale to się zmienia.
Cóż, ja nie lubię zmian.
Zmiany nie są łatwe. Nie byłam szczęśliwa, gdy przeprowadziliśmy się tutaj z ciepłej dżungli.
Przeprowadziłaś się z ciepłej dżungli tutaj?
Tak! I myślałam, że będzie fatalnie. Ale wiecie co? Śnieg jest taki fajny, prawda? Nie było wcale łatwo zostawić stary dom. Rodzice powiedzieli, Śnieglandia to jest to. Tak już jest, świat zmienia się, zmiana to dobra rzecz. Bo nowy świat lub siostra, brat, twój rozweselą dzień.
Zmiany nie są złe, więc nie martw się.
Hej, Herbie! To jest mój brat! Czyż nie jest słodki?
To fajnie całkiem jest, gdy tak się bawisz z rodzeństwem.
Rodzice powiedzieli, że znów nas będzie więcej, bo tak już jest, gdy świat zmienia się, zmiana to dobra rzecz.
Bo nowy świat lub siostra, brat, twój rozweselą dzień. Zmiany nie są złe, więc nie martw się.
Do zobaczenia, Herbie! Chodźcie, chcę wam coś pokazać.
Świat zmienia się.
Wow, a co to za miejsce? Miejsce, miejsce.
Oto Echo Canyon. Kanion, kanion.
Halo!
Gdy się wsłuchasz, to usłyszysz głosy z całej Śnieglandii.
To moja mama i tata. Wołają mnie, żebym wrócił.
Brzmią, jakby się o ciebie martwili.
Tak, cóż, może. Czy to moja siostra? To musi być ona! Ona, ona, ona!
Chyba bardzo tęskni za starszym bratem.
Myślę, że powinniście tam pójść i jej poszukać.
Kobi, chcesz poznać moją siostrę?
Ależ oczywiście!
No, a co z poszukiwaniem iglo?
Nie trzeba! Przyszły mi do głowy całkiem inne zmiany. Zmiany, zmiany.
Dzięki, Edno!
Ale jesteś słodki.
Hej, jestem Kobi.
Rodzina twojego przyjaciela cieszy się, że wrócił. A jego siostra jest taka miła.
Może zmiany nie są takie złe. Tak już jest, świat zmienia się. Zmiana to dobra rzecz. Bo nowy świat lub siostra, brat, twój rozweselą dzień. Zmiany nie są złe, więc nie martw się.
Pięknieje świat, gdy siostra, brat twój rozweseli dzień. Zmiany nie są złe, więc nie martw się.
Uwaga! Hej, Kobi, kiedy dokładnie się przeprowadzasz?
Już jutro.
Ojej! Nie chcę, żebyś jechał.
A ja się nawet cieszę.
Że co?
Przecież już się nie zobaczymy. Zobaczymy.
Ale będziesz daleko stąd.
O nie! Nie, nie, nie! Nie wyprowadzam się daleko. Tylko na drugą stronę ulicy.
Na drugą stronę?
Na drugą stronę? Tak, dokładnie 22 kroki od starego domu. Ale będę tęsknił za sypialnią, za moim oknem, za szafą, za podłogą, za sufitem, za klamką i za rysunkami was wszystkich na mojej ścianie.